Witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, już mam tutaj posiany owies, są króliczki, są pisanki, tutaj mam tego dużego króliczka i dzisiaj oczywiście przychodzę do Was z kolejnym odcinkiem, który oczywiście nie jest planowany, ponieważ dotarła do mnie kolejna przesyłka. O tam, widzicie tą przesyłeczkę, bardzo duża przesyłka. Zaraz tutaj ją wezmę bliżej i będziemy patrzyli, co się w tej przesyłce znajduje. Ale wracając tutaj do stroika świątecznego, już Wam mówię, od kogo jest ta przesyłeczka. Przesyłkę dostałam od mojej koleżanki Małgosi, mojej Wicki, z którą mam bardzo dobry kontakt internetowy. Taka kobietka, że można, a jak to się mówi, konie kraść. Mieszka we Francji, a że po prostu czas, yy, jak to się mówi, podróży, przesyłki z Francji byłby bardzo, bardzo długi, postanowiła zamówić coś dla nas w sklepie internetowym w Polsce. Więc jest to przesyłka ze sklepu internetowego u nas w kraju, a jeszcze nie wiem, co tam ona ciekawego zamówiła. Taki sklep, który wysyła zarówno przesyłki do Polski, jak i mogą sobie zakupić produkty polskie osoby mieszkające za granicą. Także moje tutaj króliczki będą towarzyszyły przy otwieraniu paczuszki. Już akcent świąteczny, wy wskakujecie na statyw, no i bierzemy się za otwarcie tej paczki. Zobaczymy, co tam Małgosia ciekawego dla mojej rodziny zamówiła. Z góry dziękuję, bo paczka jest bardzo dużych rozmiarów. Także wskakujcie na statyw i patrzymy. Więc zobaczcie, paczka jest wypełniona po brzegi. Są tutaj mniejsze kartony, więc będziemy po kolei otwierać każdy z nich. Mamy trzy mniejsze pudełka w tym dużym pudełku, więc fajnie. Będę wyciągać po jednym. Fajnie mi się zmieści na stole. To pudło jednak by było troszkę problem, żeby Was, wiecie, tak ustawić, żeby Wam wszystko było dobrze, fajnie e, widać. Także ustawiam Was na stole, zaraz wyciągam pierwsze pudełeczko i tak kolejne i będziemy wspólnie odkrywać tajemnicę tych właśnie pudełeczek, tej niespodzianki właśnie od Małgosi. Was proszę o serducha dla Małgosi, jakieś piwko, jakieś fajne emocjonki dla męża, bo to mąż na pewno zamawiał, bo on się zajmuje takimi rzeczami.
U nich, także zostawcie coś w komentarzach miłego dla nich, a my lecimy z otwieraniem, bo ja się nie mogę doczekać, ale wy pewnie też się już nie możecie doczekać, co tutaj jest, bo nikt nie wie, co kryją te właśnie pudełeczka. No to co? Jesteście gotowi? Przechodzimy do rozpakowania pierwszego z trzech pudełek, które się znajdowały w paczce od Małgosi. Także tada! Co ta Małgosia mi tutaj i mojej rodzince kupiła? O, proszę bardzo, całe pudełko. Tu widzę dobro, dobroci, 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 dobra. Odstawiamy sobie na boczek i bierzemy pierwszą rzecz. Sernik na, na zimno. Sezon truskawkowy już się zaczął, ale też można użyć truskawek mrożonych do takiego serniczka. Na pewno sobie zrobię i być może zrobię dla Was na kanale taki sernik, ale myślę, że dopiero po świętach, bo na święta mam zaplanowane coś innego. Delicje pomarańczowe. Mm-hmm. Będziemy mieli słodko na święta. Co tam dalej? Przyprawa do konserwowania papryki. O, widzicie? Papryki bardzo dużo nasiałam. Zachowam i oczywiście się w sezonie przyda. Także fajnie. O, jest dwie nawet. Super. Czyli Małgosia pomyślała razem z mężem już o sezonie przetwórczym u mnie. A to jeszcze, jak to się mówi, daleka droga. Dobra. Co my tu mamy dalej? Kolejne delicje pomarańczowe. Mhm. Będzie nam słodziutko. Kolejne rzeczy. Jak mówiłam, Gosia zamówiła paczkę w Polsce ze względu na długi czas przesyłki, bo ona mieszka daleko, aż Fran- we Francji. Ale fajna dziewczyna, naprawdę fajna. Dwie czekolady truskawkowe, nadziewane. Ho, ho, ho. Moja droga, kochana, to ja teraz będę piekła kakao. Takie. Będę miała zapas, ho, ho, ho. Teraz tylko szaleć i piec, kochana.
Kakao kolejne, tym razem takie. Dalej słodkości. Milka. Alpejskie mleczko. O, może ja sobie z boku będę kładł. Wszystko Wam później pokażę, jak będzie wyciągnięte w całości. Królik tutaj nadzoruje. Ptasie mleczko waniliowe, proszę bardzo. I kolejne ciasto. Tu sobie pudełko, czekajcie, zabiorę. I kolejne ciasto do wypróbowania. Kopiec Shreka. Kopiec Kreta robiłam, znam, a kopiec Szret, Shreka, polski język trudny, nie robiłam, także na pewno też zrobię na kanale, ale myślę, że dopiero po świętach ten serniczek i to ciasto. Także uzbrojcie się w cierpliwość i będziemy wszystko tutaj robić. Króliczka muszę odsunąć, bo ja się tutaj nie pomieszczę zaraz. Tyle tutaj dobra Małgosia dla nas przygotowała. Troszeczkę sobie to odstawimy, tak żebyście potem mogli po całości zobaczyć. I będziemy przechodzili do kolejnego pudełeczka. To było pudełeczko w pudełeczku. Mamy kolejne pudełeczko. Tutaj już pewnie jakieś rzeczy szklane, bardzo dobrze zabezpieczone. Firma bardzo dobrze zabezpiecza. Małgosia też mówi, że kupuje w Polsce różne produkty, których nie można dostać we Francji właśnie z tego sklepu. Oczywiście to ja nie reklamuję tego sklepu, bo ja nie mam współpracy. Tylko mogę Wam powiedzieć, że wysyłają do zagranicy. Mogę Wam powiedzieć, że firma po prostu tam do domku. Jak ktoś mieszka za granicą, a potrzebuje polskich produktów, to może sobie wejść do nich na sklep i sobie zamówić. Po prostu to nie jest żadna reklama płatna. Ja nie mam współpracy z tym sklepem, po prostu jest to taka firma, która wysyła nie tylko do Polski, ale też za granicę. O, wysypiemy sobie jakiś słoiczek. Ho, ho, ho. Dobra. Kiełbasa ze świniobicia. O, kiełbasa ze świniobicia. Zobaczcie. Tak wygląda jakaś taka konserwka. No, będziemy testować. Może nawet na kanale spróbujemy wspólnie. Co to takiego? Pierwszy raz widzę i powiem Wam, jeżeli ktoś by był zainteresowany, czy warto, czy nie warto.
Takie coś sobie zakupić. Tradycyjne jadło, naturalnie przyprawiane. Czyli będziemy mieli wspólnie do wypróbowania. Dzięki właśnie Małgosi. A ja czasami robię takie testy konserw na kanale i coś takiego. Także możecie sobie zobaczyć różnych takich nietypowych produktów spożywczych, czy to jest dobre, czy polecam, czy nie. Bo nie mam żadnej współpracy, po prostu jest to moja opinia niezależna, czy mi to smakuje. Dobra, lecimy dalej. Co my tu mamy? Chyba jakieś kolejne, kolejny słoik z jakąś inną smaczną tutaj konserwką, czy czymś takim. Fajnie zapakowane, także się chwali. Dobra, czyli tak. Kolejna, taka sama kiełbaska ze świniobicia, czyli mamy dwa razy. Dobra, stawiamy sobie. Co dalej? Mamy. Będziemy testować, będziemy testować. Właśnie jedna dla męża, druga dla mnie. O, coś na święta. Majonez dekoracyjny winiary. Ja sobie majonez zakupiłam teraz, to będę miała zapach, zapas majonezu do jajeczek. Ale tego nigdy za wiele, jak się nie otworzy, to się wiadomo, tam nie popsuje. Ostatni tutaj, pewnie też majonez, bo widzę winiary pisze, ale zaraz zobaczymy. Ha, ha, ha. Ta ja teraz mam, kochana, zapas majonezu na dwa miesiące. Widzisz, byłam wiedziała, to byłam nie kupowała. A, kupiłam, wiadomo, bo już się święta zbliżają, trzeba troszkę wcześniej kupić, bo potem może być problem. Czyli mamy dwa pudełeczka otwarte, zabieramy sobie gdzieś za kamerę. Tworzy się niepotrzebny, jak to mówią, bałagan i bierzemy się za trzecie. Trzecie, trzecie, trzecie pudełeczko. Na bogato tutaj Małgosia z mężem zaszala, zaszaleli. Fajne rzeczy, naprawdę. Zamówione zostały przez Was. Wszystko się przyda, wszystko się wykorzysta. Część będę mogła wykorzystać, nagrać coś też również dla Was na kanale. No i co? Pewnie znowu kolejne jakieś ciasto do pieczenia. O i proszę. Mamy kolejny sernik na zimno. Gdzieś tam ten jest, czyli mamy razy dwa. Taki sam, patrzcie. O, to ja to teraz to. Moje dzieci bardzo lubią serniki na zimno, także będzie, będzie działane. O. Puchatek, kakałko. To dzieciaki też mocno lubią. Czekajcie, czekajcie. Widać? Dobra, odstawię i będę po jednej rzeczy wam pokazywać, bo tutaj mi włazi pudełko w kadr. Czyli mamy tak.
Mamy puchatka, takie gotowe do sporządzenia kakao. Także będzie pite. Będzie pite, będzie pite. O, coś dla mamusi i tatusia. Proszę bardzo. Jak to się mówi? Dla mnie i dla męża, bo my jesteśmy kawosze. Duże opakowanie kawy, także będziemy też mieli o zapas fajny kawy. Także super, Jakob. Dobra kawka. O, proszę. Czasy, czasy naszej młodości. Krakus, ta szynka Krakusa. Powiem wam, że ona już teraz tak nie smakuje, jak smakowała kiedyś. Nie wiem, nie obiecuję wam nic, ale postaram się też otworzyć i, i powiedzieć wam, jak ona smakuje teraz. Także szynka konserwowa. Także ona sobie może spokojnie postać, bo to jest w, puse, w puszce, jako jakaś tam rezerwowa. Nie popsuje się na pewno. Co dalej, co dalej? Ojojoj. O, już sezon grillowy, już niedługo maj. Pierwszego maja, trzeciego maja, oj, moi drodzy. A my już mamy zaopatrzenie od Małgosi na grilla. Przylatuj na grilla do nas, na święta majowe. Przyprawy są, kiełbaski kupimy, karkóweczkę i będziemy grillować. Będziemy gadać. Czyli jest tutaj już, widzicie, zapas. Herbatka. Jak to mówią, ciepła herbatka zawsze na czasie. Czyli mamy Lipton, herbatkę, będzie pite. Super. I chyba ostatnia rzecz. Ostatnia, ostatnia. O, masa, gotowa masa. Masa kajmakowa. Do przyłożenia wafli lub do przyłożenia jakiegoś fajnego ciasta. No i co, Małgosiu? Zostaje mi tylko piec, tylko piec i nic nie robić, tylko piec. A kto da radę wszystko, kochana, zjeść. Także ja was tutaj na chwilę już podniosę. Zobaczcie, mam praktycznie cały stół produktów, które mogę wykorzystać w kuchni. Także, kochani, bardzo, bardzo wam dziękuję za wspaniałą niespodziankę. Szok, szok i niedowierzanie. Także postaram się ciasta zrobić na kanale, te serniki na zimno, bynajmniej jeden. Trzeba poczytać, co tam wiecie. Trzeba będzie, być może przetestujemy tą właśnie kiełbaskę.
Ze świniobicia. Tą konserwę. Masę wykorzystam na pewno kajmakową do jakiegoś ciasta. No i przede wszystkim ten kopiec Shreka, o co Gosia prosiła, żebym właśnie to ciasto zrobiła na kanale, bo jest ciekawa, jak będzie smakowało. Tutaj wszystko sobie fajnie przeczytam, co trzeba dodać, jak zrobić. A jak będę po prostu robiła, to Wam wszystko powiem, pokażę i będziemy na kanale testować coś takiego. Także widzicie, masa, masa różnych słodkości, różnych rzeczy do wykorzystania też na święta, do nagrania jakichś fajnych filmów na kanale dla Was. No cóż, mogę powiedzieć, szok i niedowierzanie. Szok i niedowierzanie. Także razem z zajączkiem, tym moim. W tamtym roku kupiłam takiego pięknego zajączka, ręcznie robionego. Dziękuję Tobie, Małgosiu, oraz Twojemu mężowi. Wesołych, spokojnych świąt dla Ciebie i dla rodziny. Żegnamy się. Pa, pa!